Ho, ho, ho! Wesołych świąt wszystkim, ale przejdźmy już do życzeń. Oby wszystkie wasze marzenia się spełniły. Mam nadzieję, że jesteście na dobrej liście.
Ponieważ w dzień świąt będzie mnóstwo prezentów i jeżeli ci się poszczęści, będą spełnieniem marzeń.
Więc bądźcie cierpliwi, bo Mikołaj jest już w drodze do rozdawania prezentów i wnoszenia uśmiechu na wasze twarze.
Niech radość rozjaśni wasze dni. Zostańcie silni i zdrowi. Miejcie duże marzenia i nigdy się nie poddawajcie. Wesołych świąt, zwłaszcza z waszą rodziną.
Last Christmas I gave you my heart, but the very next day you gave it away. This year, to save me from tears, I gave it to someone special. Last Christmas I gave you my heart, but the very next day you gave it away. This year, to save me from tears, I gave it to someone special.
Wesołych świąt i szczęśliwego nowego roku!